Czy wiesz, że Twoja firma może tracić nawet tysiąc dwieście złotych miesięcznie tylko dlatego, że nikt nie chce ruszyć tematu zmiany firmy sprzątającej? Na papierze wszystko wygląda w porządku, ale w praktyce to Ty przejmujesz sprawdzanie czystości, zgłaszanie uwag, pilnowanie zaplecza i odbieranie feedbacku od pracowników. Ten święty spokój bardzo często jest najdroższą strategią w zarządzaniu biurem. W tym odcinku pokażę Ci, kiedy zmiana firmy sprzątającej to dobra decyzja biznesowa, a kiedy absolutnie nie warto jej robić, żeby nie strzelić sobie w kolano. Zacznijmy od momentów, w których nie warto zmieniać dostawcy sprzątania. Po pierwsze, wtedy, gdy na Twojej głowie są inne krytyczne projekty. Wdrożenia systemów, duże eventy, reorganizacja biura. Zmiana serwisu sprzątającego zawsze wymaga czasu na start, przekazanie procedur, standardów i specyfiki biura. Jeżeli robi się to w biegu, nowa firma nie dowozi, a cała frustracja ląduje po Twojej stronie biurka. Jedyny wyjątek to przeprowadzka biura, bo wtedy i tak jest chaos, więc to dobry moment na nowe otwarcie. Druga sytuacja to moment, w którym wszystko wydaje się działać i słowo wydaje się jest kluczowe. To nie chodzi o to, że jest czysto przy Twoim biurku. Zbierz feedback od pracowników z różnych działów, zajrzyj do schowka firmy sprzątającej, zwróć uwagę na środki czystości, zapach ścierek i stroje personelu. Jeżeli ktoś po drugiej stronie pilnuje jakości, reaguje na uwagi, a problemy się nie powtarzają, nie ma sensu psuć czegoś, co działa. Tym ktośem jest najczęściej koordynator firmy sprzątającej, o którym nagrałem osobny odcinek. Trzeci scenariusz to zmiana dla symbolicznej oszczędności. Znasz te decyzje narzucone z góry przez dział zakupów? Tniemy koszty, bierzemy najtańszą ofertę. W takich sytuacjach warto jasno postawić granice. Tańsza firma przy tych samych oczekiwaniach jakościowych to niemal gwarancja problemów, a konsekwencje bardzo często zostają po stronie osoby zarządzającej biurem, a nie po stronie działu finansowego czy procurementu. Jeśli jedynym argumentem jest niższa cena o kilkaset złotych miesięcznie, to zmiana bardzo rzadko się opłaca. Koszt czasu poświęconego na wdrożenie nowej firmy szybko zjada tę różnicę. Jest jeszcze czwarta sytuacja, która potrafi całkowicie zabić sens zmiany firmy sprzątającej. Nowy dostawca proponuje przejęcie obecnego zespołu jeden do jednego, argumentując tym, że ludzie znają obiekt i procedury. Na pierwszy rzut oka wygląda to rozsądnie i bezpiecznie. Problem pojawia się wtedy, gdy jakość usługi wcześniej była słaba, bo w takiej sytuacji wraz z zespołem przyjmowane są również stare nawyki i sposób pracy. Zmiana firmy bez zmiany standardów operacyjnych bardzo często oznacza tylko jedno: zmienia się logo na fakturze, a problemy pozostaną te same.
Sprzątamy nie tylko kurz, ale i biurowe troski. Partnerem odcinka jest firma sprzątająca Fresh Office.
No dobrze, to kiedy zmiana firmy sprzątającej ma sens? Zacznijmy od podstaw. Czy praca office managera polega na pilnowaniu opróżniania koszy na śmieci, uzupełniania mydła w toaletach i sprzątania sal konferencyjnych?
Jeżeli po jego stronie leży codzienne sprawdzanie takich rzeczy, to znaczy, że coś jest nie tak z organizacją usługi. Office Manager jest od zarządzania biurem, a nie od kontrolowania sprzątania. W dobrze zorganizowanej usłudze temat sprzątania działa w tle. Jeżeli jednak wymaga codziennej uwagi, problemem nie są osoby sprzątające, tylko sposób zarządzania usługą i brak realnego koordynatora serwisu. Koordynator to serce usługi. Jeżeli to serce przestaje bić, cały organizm umiera. Drugi sygnał ostrzegawczy jest bardziej uniwersalny, ale bardzo dobrze widać go w usługach sprzątania. Czy wciąż gasisz ten sam pożar operacyjny zamiast ugasić go raz a dobrze? Gdy te same uwagi wracają co tydzień, to nie jest wina personelu sprzątającego. To znak, że dostawca nie panuje nad procesem dostarczania usługi i tylko gasi pożary. Dobrze ustawiony system eliminuje powtarzalne błędy w usłudze. Źle ustawiony tylko za nie przeprasza i wraca dokładnie do tego samego punktu. Jeżeli raz zgłosisz niedokładnie odkurzoną wykładzinę i zostanie ona poprawiona, to super. Ale jeżeli co tydzień zgłaszasz ten sam problem w tym samym miejscu i słyszysz to samo, przepraszamy, poprawimy, to znaczy, że dostawca nie panuje nad procesem. Kolejny moment na zmianę to brak realizacji pełnego zakresu prac. W umowie masz wpisane mycie listew przypodłogowych, omiatanie pajęczyn czy maszynowe doczyszczanie podłóg raz w miesiącu. Płacisz za to w ryczałcie. Jeżeli te czynności są pomijane, a firma sprzątająca wykonuje je tylko wtedy, gdy się o to upomnisz, to płacisz za usługę, której nie otrzymujesz w pełnym zakresie. Początek roku to moment podsumowań, nowych budżetów i planowania zmian. Właśnie wtedy wiele firm patrzy na to, co działało w poprzednim roku, a co wymaga poprawy. Ale to wcale nie oznacza, że najlepszym momentem na zmianę firmy sprzątającej jest styczeń. Styczeń to zazwyczaj chaos. Urlopy, onboarding, domykanie poprzedniego roku i nowe priorytety spadające na biurko sprawiają, że łatwo podjąć decyzję, ale bardzo trudno dobrze wdrożyć nowego dostawcę. Jeśli na nowy rok pojawia się większy budżet, nie warto automatycznie dosypywać go firmie, która nie dowoziła wcześniej. Wyższa stawka nie naprawia złych procesów. Jeżeli budżet jest mniejszy, również warto spojrzeć na rynek, bo nie każda firma potrafi elastycznie dopasować zakres prac do nowych realiów.
Przerywamy program, bo pewnie zapomniałeś o subskrypcji. Zrób to już teraz, żeby nie ominęły Cię kolejne odcinki.
Właśnie dlatego pierwszy kwartał, często luty lub marzec, jest najlepszym momentem na zmianę firmy sprzątającej. Budżety są już znane, operacyjny chaos stycznia opada i można zaplanować zmianę tak, żeby faktycznie poprawiło jakość, a nie stało się kolejnym problemem do ugaszenia. Kolejna sytuacja to przeprowadzka albo duże zmiany w biurze. Większa frekwencja, zmiana układu przestrzeni, wdrożenie rozwiązań ekologicznych. Jeżeli obecny dostawca nie potrafi zaplanować tej zmiany razem z Tobą, przestaje być partnerem, a staje się tylko wykonawcą. I teraz najważniejsze pytanie. Skąd wiedzieć, że nowa firma będzie lepsza?
Po pierwsze, zapytaj o narzędzie do audytu i raportowania jakości, a nie tylko ogólne kontrole. Po drugie, zapytaj o realny zakres usług dodatkowych, które zdejmą z Ciebie konieczność szukania oddzielnego wykonawcy. Po trzecie, zapytaj o usługi dodatkowe, które nie są konieczne na co dzień, ale w krytycznych momentach naprawdę ratują sytuację. Chodzi o doczyszczanie posadzek twardych, proste prace techniczne typu złota rączka czy obsługę eventów firmowych. Po czwarte, sprawdź, jak wygląda rekrutacja i szkolenie personelu. Zapytaj, jak weryfikowane są umiejętności pracownika, zanim trafi on do Twojego biura. Po piąte, najważniejsze, upewnij się, że po drugiej stronie jest ktoś, kto realnie zarządza usługą, a nie tylko wystawia fakturę, czyli wspomniany już wcześniej koordynator. A teraz mam dla Ciebie jedno proste ćwiczenie. Policz, ile godzin w ostatnim miesiącu poszło Ci na kontrolowanie sprzątania, zgłaszanie uwag i rozmowy z firmą sprzątającą. Jeżeli to więcej niż pięć do dziesięciu godzin, problemem nie jest cena usługi, tylko jej organizacja. I to jest dobry moment, żeby zastanowić się nad zmianą dostawcy. Jest jeszcze jeden element, który ma ogromny wpływ na decyzję o zmianie dostawcy. To realny koszt sprzątania biura i to, co faktycznie składa się na cenę usługi. O tym opowiadam w odcinku Ile kosztuje sprzątanie biura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Link znajdziesz w opisie. Podziel się w komentarzu Twoim największym wyzwaniem związanym ze sprzątaniem biura. Nie bój się zmian, ale rób je z głową. I pamiętaj, Fresh Office sprząta nie tylko kurz, ale i biurowe troski. Dzięki za dziś, do zobaczenia. Cześć!